Czyli to nie było takiej sytuacji, jaką sugeruje na przykład pan minister Nitras dzisiaj w Radiu Z, że wtedy w tamtych czasach na Pomorzu, czy w Szczecinie, czy w Gdańsku działały takie zorganizowane grupy przestępcze, które wyłudzały od ludzi, którzy mieli, nie wiem, problemy z alkoholem, byli starsi, schorowani, tak naprawdę mieszkania?
To jest, panie redaktorze, niepoważne, ale przy tej okazji chciałbym jeszcze powiedzieć, że część polityków Platformy Obywatelskiej, jak nie wiedzieliśmy jeszcze, czy opinia publiczna nie wiedziała, gdzie jest pan Jerzy Żywicki, insynuowano, że zrobiłem temu panu krzywdę. Przypominam te wszystkie tweety, które są oczywiście zachowane i opinia publiczna do nich się odwołuje. Gdy nie było świadomości, gdzie jest pan Jerzy Żywicki, to insynuowano, że ja albo środowisko, które za mną stoi, mogło temu człowiekowi zrobić krzywdę. I wypowiedź pana ministra Nitrasa jest w bardzo podobnym tonie. To jest rzecz, która pokazuje, z jak brutalnym i zdeterminowanym środowiskiem mamy do czynienia. Mnie to oczywiście w żaden sposób nie przeraża, bo wiem, w czym uczestniczę. Natomiast wciąganie osób postronnych do takiego już zupełnego bagna polityki i do tego typu insynuacji jest rzeczą pokazującą, że albo po stronie Platformy Obywatelskiej mamy do czynienia z ludźmi, którzy nie potrafią oceniać rzeczywistości, albo z takimi, którzy naprawdę mają złe intencje.